Stary, dlaczego ty nie zgolisz tej brody?
Bo najzwyczajniej w świecie nie mogę.
Co tym razem wymyśliłeś?
Nic nie wymyśliłem. Po prostu mam chorobę genetyczną.
Kpisz sobie ze mnie chorobę genetyczną.
Tak, brzydki ryj.
U nas jeszcze więcej jabłek. Drzewka tak obrodziły, że jak Irek wiózł wozem z sadu, to koń ledwo dał radę.
To i tak słabo. Mój dziadek jak kiedyś wiózł jabłka z sadu, to były takie wielkie, że jak robak z jednego wyskoczył, to konia zeżarł. Jestem taki połamany i wszystko mnie boli.
Chodzisz bez czapki, to tak masz. A leki chociaż regularnie bierzesz?
Hehe, cwańszy jestem.
Mądrości ciąg dalszy. Co tym razem?
Leki biorę o różnych porach, żeby zaskoczyć bakterie.
Kupiłeś mi coś na urodziny?
Oszalałaś? Przecież to ma być niespodzianka.
Oj, powiedz proszę, i tak mi go dasz.
No dobra, skoro już tak prosisz, kupiłem ci wibrator.
Co? Nienormalny jesteś.
Oj, właśnie, właśnie. Nie jest normalny, lecz z gwarancją.
Z jaką gwarancją?
No, pan w sklepie mi powiedział, że jak się zepsuje, to nie muszę nic robić. On przyjedzie i zrobi wszystko sam.